Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. To wideo dedykuję Tobie na przywracanie wewnątrz Ciebie poczucia piękna, poczucia spokoju, równowagi, harmonii, wypełnienia świeżym, dobrym Qi, przepływu Qi przez całe Twoje ciało i Twojego połączenia z naturą, połączenia z ogromnymi źródłami energii, z ogromnym niebem, z ogromną Matką Ziemią i z wszystkim, co powstaje dzięki połączeniu yin i yang, wszystkim, co jest w naturze, co jest na Matce Ziemi. Zapraszam Cię do praktyki przy kwitnących słonecznikach, żeby ta radość, słońce i piękno natury pozostała z nami na cały rok. To zaczynamy. Na początek mała rozgrzewka. Pamiętaj o tym, żeby rozluźnić też gardło. Nie musi ona trwać długo, tylko otrzepuj ręce. Postaraj się, żeby całe ciało było luźne. Przed siebie, na boki, w górę, w stronę nieba, w dół. Rozluźniaj szyję, ramiona, okrężne ruchy ramionami. Kilka obrotów. Pozwól, żeby Twoje ręce obijały Twoje ciało. Z tyłu, na plecach, na ramionach, za barkami. I rozluźniaj. W przód. Jeszcze kilka wdechów otwierających meridiany serca, płuc. Dłonie w przód i wydech. Wdech. Dłonie w przód, palce skierowane w stronę nieba, wydech. I ostatni raz. Wdech. I spokojny wydech. Czuj stopy dobrze osadzone w ziemi. Krótki masaż po to, aby zakotwiczyć się w sercu. Rozmasuj punkty Laogong. Wdmuchnij intencję, miłość, radość w swoje dłonie. Połóż dłonie na sercu. Na środku mostka. Rozmasuj to miejsce.
Weź głęboki wdech i spokojnie z wydechem przenieś dłonie w dół, w stronę brzucha. I rozmasuj jeszcze swój brzuch. Jakby Qi miało powędrować wokół do wszystkich organów wewnętrznych. Porusz Qi w swoim dolnym dantien. Przenieś ciężar ciała na swoją prawą nogę. Obie stopy są razem. Rozstaw szeroko palce stóp i zaczynamy. Poczuj, jak głaszczesz ziemię. Poczuj, jak twoje stopy są zakorzenione w matce ziemi. To da tobie uczucie ugruntowania. Wdech i z wydechem dociskaj punkt Laogong, czyli ten pośrodku dłoni, w stronę ziemi. Rozluźniaj łokcie, nadgarstki, ramiona, kolana, biodra. Teraz obracaj palce. Mały palec ciągnie w tył, palce skierowane w dół, palce dłoni skierowane w dół. Wdech. Czuj, jak zbierasz wszystkie zasoby z ziemi, z natury, z nieba, jak wschodzące słońce rozświetlasz swoje ciało, rozświetlasz swój umysł. Wdech. Połącz dłonie razem. Rozluźnij kolana, dociśnij yang chuan do ziemi, czyli przód stopy i z wydechem czuj, jak sięgasz palcami dłoni nieba i czubkiem głowy nieba. Rozluźnij z wdechem dłonie, spływają w dół i otwórz dłonie na sercu, otwórz swoje serce, ofiaruj wszystko, co najlepsze w tobie, wszystko, kim jesteś. Poczuj, jak wzrastasz w tym nowym dniu, w nowym momencie. Z wydechem dłonie skieruj w stronę ziemi. Prawa ręka pod obojczyk, lewa ręka pod obojczyk. Poczuj dłonie skrzyżowane na twoim centrum emocji, na twoim emocjonalnym sercu. Prawe ucho do prawego ramienia. Obserwuj świat z radością. Obserwuj niebo, rozluźniaj szyję, rozluźniaj ramiona, łopatki. Rozluźnij kolana, biodra, dół pleców. Popatrz teraz w prawo. Broda do gardła i zmień kierunek. Lewe ucho do lewego ramienia. Popatrz w prawo i obserwuj, rozluźniając szyję.
Świat jak tęcza nad Twoją głową. Prawe ucho do prawego ramienia. Broda do gardła. Głęboki wdech. Poczuj, jak uwalniasz wszystkie zmartwienia, ciężar ze swoich płuc, z klatki piersiowej. Otwierasz ją. Rozluźnij ręce. Opuść w dół. Rozluźnij kolana. Przenieś ciężar ciała na swoją prawą nogę i otwórz lewą stopę. Rozstaw na szerokość ramion. Skieruj dłonie wnętrzem do dolnego dantien, czyli do brzucha. Wdech. Poczuj, jak przeciągasz chi przez całe ciało i otwierasz swoje ręce w stronę nieba. Twoje ręce są jak lejek. Możesz połączyć dłonie, palce dłoni razem. Pamiętaj, by pachy były skierowane w dół, nie nadwyrężaj ramion. Do uszu luźno. Popatrz w stronę nieba. Kiedy podnosisz głowę, patrząc w stronę nieba, przypilnuj, aby kość ogonowa była skierowana w dół, rozluźnione biodra, lekko ugięte kolana, czyli nie przeprostowujesz nóg i stoisz stabilnie na ziemi. Obserwuj niebo. Poczuj, jak napełniasz się energią yang, energią słońca. Wdech i z wydechem obracaj tułów, kierując się z brzucha, klatki piersiowej w prawą stronę. Obserwuj tak daleko skręt, na ile jest to dla Ciebie wygodne. Ważne jest tutaj Twoja intencja. Wdech i z wydechem w lewo. Z uśmiechem witaj chi, które spływa na Ciebie. Nawet jeśli jest to pochmurny dzień, słońce zawsze świeci za chmurami. Nad Twoim głową jest zawsze niebo. Wydech. Zawsze energia yang, energia wszechświata. Wydech. Przy skręcie pamiętaj, aby stopy stały stabilnie, nie obciążając kolan. W ten czas możesz zrobić skręt, kiedy stopy stoją stabilnie dociśnięte, nawet zewnętrzną krawędzią. I radość, która spływa na Ciebie. Rozluźniaj ramiona.
Wydech, wdech. Energia yang. Słońce, ciepło. Zamykaj teraz dłonie. Skieruj je do dołu, na wysokość Twojej klatki piersiowej. Wdech i z wydechem obserwuj, co jest na horyzoncie, co powstaje z połączenia energii ziemi i energii nieba. Rośliny, kwiaty, piękno, które Cię otacza, piękno natury. Wydech. Wdech, kiedy wracasz i wydech. Poczuj w sobie harmonię i równowagę, yin-yang. Na poziomie Twojego serca, na poziomie Twoich uczuć. Pachy w dół, rozluźniaj. Luźne łokcie, nadgarstki, palce. Wydech, wdech. Jeszcze raz. Wydech, wdech. Poczuj, jak to piękno i siła natury. I ostatni raz wydech. Napełnia i wypełnia Twoje ciało. Radość, piękno, równowaga, harmonia. Opuść dłonie w dół, w stronę ziemi. Poczuj, jak zagarniasz jej chi. Połącz się z jej yin chi. Karmiącym chi kieruj w stronę nerki po prawej stronie. Luźne ramiona, łokcie, nadgarstki. Wydech i wdech do nerki po lewej stronie. Wydech, wdech, wydech, luźne ramiona. Przysiądź lekko kła. Stabilne stopy, szczególnie zewnętrzne krawędzie stóp. W ten sposób też rozluźniasz swój kręgosłup. Masujesz. Nie zginaj się, trzymuj pionowe wyrównanie. Czubek głowy w stronę nieba, kość ogonowa w stronę ziemi. Ostatni raz wdech i z wydechem powróć. Skieruj dłonie w stronę dolnego dantien, czyli twojego brzucha. Poczuj, jak napełniasz cały dolny dantien. Wydech, wdech energią ziemi. Wydech. Obserwuj jej życiodajną energię, minerały.
Wszystkie składniki odżywcze, które dzięki niej mamy. Wszystko co, to, dzięki czemu możemy żyć tu na ziemi. Dech. To, czym nas karmi, czym karmi rośliny, drzewa, zwierzęta. Wdech i wydech, kiedy robisz obrót. Czuj, jak wypełnia twoje centrum kreacji. Zatrzymaj. Ustaw dłonie trochę poniżej, tak aby chi wpływało teraz do twoich nerek, nadnerczy. Poczuj, jak rozpływa się w stronę nóg, wypełnia całe nogi aż do stóp. Rozpływa się do góry, wypełnia cały tułów, ręce, głowę. Całe ciało przepełnione chi. Świeżym, dobrym chi. Przysiądź w kła. Wdech. Ramiona, łokcie, nadgarstki, palce. Otwórz ręce, podnosząc do góry na wysokość ramion chi Matki Ziemi. Poczuj harmonię, równowagę yin-yang. Wydech. I zagarnij zasoby Ziemi, wsparcie Matki Ziemi. Gruntowanie, stabilność. Zgarnij też yang nieba, energię do działania, radości, aktywnego życia. Wdech i z wydechem spokojnie oddalaj wszystko, co Ciebie zatrzymuje, wszystkie stagnacje, różne tematy, które są dla Ciebie za trudne do rozwiązania. Poczuj, jak oddajesz je do ziemi, do nieba i sięgasz po rozwiązania, po światło, po wiedzę. Z wydechem poczuj, jak otacza Cię światło w wszystkich kolorach tęczy, w całym spektrum. I przenieś ciężar ciała na prawą nogę. Połącz dłonie. Prawa u góry, lewa na dole. Podziękuj sobie, wszystkim źródłom energii, źródłom chi. Prawa ręka w pięść, lewa ręka gładko otula. Energia yin, uspokajająca, wyciszająca. Dziękuj swojemu ciału. Rozluźnij.
Witaj po praktyce. Dziękuję Tobie za wspólne ćwiczenia. Korzystaj z tego e, na co dzień. Praktyka Qigong może zmienić w kilka minut Twoje nastawienie do życia, Twoje samopoczucie w ciele, może zmienić to, jak się czujesz ze sobą e, i to, co się dzieje w przestrzeni Twojego e, ciała energetycznego, czyli Wei Qi. To, jak się czuje Twoje ciało, może poruszyć energię, zmienić coś takiego drobnego, małego, gdzie poczujesz nagle, o, chce mi się dalej żyć, chce mi się coś robić. A niekoniecznie zapadać się w tę stagnację, kiedy ciało jest zmęczone, kiedy umysł jest zmęczony, kiedy czujesz przeciążenie emocjonalne. Korzystaj z praktyki Qigong. Nawet z jednej małej drobinki. Nawet ten ruch może być tylko jeden. Już nawet samo spojrzenie w niebo przynosi radość. A co dopiero otwarte dłonie, otwarte ręce, otwarte serce na światło, na ciepło słońca, na wiatr, na ogromne niebo. Co dopiero poczucie, że Twoje ciało stoi stabilnie na ziemi i jest cały czas zasilane jej minerałami, jej energią odżywczą, yin qi, która powoduje, że to wszystko rośnie. W połączeniu oczywiście z energią nieba, bo gdyby nie słońce, gdyby nie powietrze, gdyby nie to, co dochodzi do tych roślin, one nie mogłyby wyrosnąć. Także y, poczuj to wewnątrz siebie. Jeśli będziesz stosować praktykę Qigong na co dzień, to w momentach, kiedy twoje ciało będzie tak zmęczone, że nie możesz wykonać żadnego ruchu, będziesz czuć się jak wymięta szmatka, możesz usiąść na sofie albo położyć się i otworzyć swój umysł, przywrócić to wspomnienie i połączenia neuronowe będą działać w taki sposób, że twoje ciało poczuje się, jakby praktykowało Qigong. I to samo uczucie będzie się dziać w twoim ciele. Oczywiście tylko wtedy, kiedy twoja praktyka Qigong będzie regularna. Zrób choć mały, mały, mały krok codziennie. E, może z czasem stanie się to twoim nawykiem. Pamiętaj o tym, żeby zachować uśmiech na początku praktyki, na końcu praktyki, bo to właśnie jest to spełnienie, w jakim, w jakim chcemy żyć. Jesteśmy w tym ciele po to, żeby się cieszyć. Mamy swoje zadania, mamy swoje rzeczy do wykonania i podarujmy sobie w ciągu dnia chociaż chwilę, żeby wrócić do tej radości. By wrócić do centrum siebie, zgromadzić w sobie wszystkie zasoby, skierować się do swojego centrum kreowania, kreowania tego, co czujemy w naszym sercu. To, po co przyszliśmy do tego ciała, z czym przyszła tutaj nasza dusza. <laughs> I czerpać z zasobów ziemi, nieba, czerpać i dawać, kreować. Tak jak natura kreuje piękno, tak Ty swoim ciałem też możesz je wykreować. Dziękuję Tobie, jeśli spodobało się Tobie to wideo. Zostaw like, możesz zostawić komentarz, subskrybować ten kanał, podzielić się też ze swoimi znajomymi. Też możesz sięgnąć na stronę w w w kropka kalyani yoga qigong kropka com. Link znajdziesz w komentarzu i w opisie tego wideo. Tam znajdziesz też różne kursy, które uczą całych sekwencji. Kurs dla kobiet, Qigong dla kobiet, Qigong dla organów wewnętrznych, czyli Zang Fu Gong, Qigong dla, szczególnie dla wątroby, żuraw, piękna praktyka, która wyciąga ze stanów depresyjnych, ale też daje poczucie lekkości, bardzo dobra dla osób, które większość czasu, większość życia muszą spędzać w miastach, czuć przeciążenie budynkami. Praktyka też na ogrzewanie ciała, rozgrzewanie na nerki, na płuca, na pęcherz moczowy. A tymczasem dziękuję Tobie za Twój czas poświęcony na praktykę ze mną i zapraszam Cię do kolejnych wideo. Dobrego chi dla Ciebie, piękna, słoneczników i dużo radości w życiu.